Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, trochę późno wrzucanym, ale jest kolejny odcinek z Crash Bandicoot Warped. Zmieniłem się na Koko przez przypadek. Czemu gram w Crasha? Czemu będzie Crash dzisiaj, a nie Wiedźmin? A to dlatego, że trochę żem przez ten mój mały wypadek, jak nie wiecie, to sobie rozbiłem łeb. I trochę tak mi to wszystko opóźniło nagrywanie, ale spokojnie, od jutro już będzie normalnie Wiedźmin, nie będzie żadnych problemów z tym Wiedźminem, więc nie przejmujcie. Dzisiaj po prostu wrzucę coś, co się nagrywa szybko, łatwo, przyjemnie i bez zbędnej spiny. Wchodzimy, Dynamite, trzeci warp pad przed nami.
Well, haven't we gotten far for a pair of fuzzy marsupials? I am Dr. Nefarious Tropy, master of time and the creator of the very time twister machine you see before you. Uka Uka and Dr. Cortex have sent me to end this little charade. So you won't be leaving my area with the crystals, I swear it!
Tak poznajemy w ten sposób właśnie doktora Entropiego, Nefarious Tropy, tak? On się nazywa. Jakoś tak on powiedział. Dobra, nieważne. Moi drodzy, jesteśmy tutaj w kolejnej, chyba już w kolejnej planszy z dinozaurami. Tak, no, bo uciekaliśmy przed jednym dziadem. Pamiętam, pamiętam, było. O, tutaj już rozwalam skrzynki niepotrzebnie. Mam trochę więcej takiej dobrej tutaj energii przy tym crashu. O, dobra, prawie bym stracił maskę, bo jestem idiotą, ale spokojnie. Ja pamiętam, co tu się działo? No pamiętam w miarę, znam tę grę dość dobrze. To jest jedyny crash, którego udało mi się skończyć, więc jakbym go nie pamiętał, to by było dziwnie. Moi drodzy, tutaj jakbyśmy mieli... Nie wiem, żółty klejnot chyba to jest. Chyba żółty klejnot, to byśmy mieli planszę dodatkową, ale nie mamy niestety żółtego klejnotu. Kurwa, wszedłem na tę lawę. Jaja sobie robicie. No dobra. Moi drodzy, przed nami jest kolega, dinozaur. Będziemy sobie z nim lecieli. Prosto, prosto. Jesteśmy z tym panem dinozaurem. On tutaj nam towarzyszy w tym momencie. Aha. Dobra, nie wiem, odjebałem trochę, ale trudno. Pierdalaj. On chyba nie jest aż tak potrzebny, ten dinek, więc spoko. Mi się wydaje przynajmniej, ty.
Gada człowiek, że pamięta, a zapomniał, nie? Czy jest potrzebny ten dinek, czy nie, ale dobra, jakoś sobie to chyba radzimy. Dobra. Ta, no bo on tu i tak zaraz nie będzie mógł być ten użyty. Dobra, trudno. To jest 112 skrzynek, chyba bez tej bonusowej tam planszy to się nie da ich ten. No dalej. Halo, Crash. Okej. Dobra, jesteśmy. Mamy kryształ, moi drodzy. Dobra, tu trzeba zrobić coś takiego. Zebrać sobie normalnie łumpasy i lecimy sobie dalej. Tutaj tak byśmy nie mogli na tym dinku sobie siedzieć. Tu mamy bonusa. Zobaczmy, zobaczmy. Jestem ciekaw, ile plansz tutaj zrobię w tym momencie. Nie wiem, czy 3, czy 2. Na pewno w następnej będzie boss, więc chyba tutaj 3 zrobimy, nie? A tu mamy tę skrzynkę. Tu w ogóle ta umiejętność z tym dostaliśmy od kurczę, Tajniego jest taka bez sensu. Po prostu sobie dodali jakieś skrzynki. Nikomu do niczego niepotrzebne. W żaden sposób to jakoś turbo nie utrudnia gierki. Dobra. No dalej. Pyk. W żaden sposób to nie utrudnia gierki. Tu jest tylko taki motyw. O, proszę bardzo. Nie jest to jakaś turbo przydatna umiejętność. Poza tym, jeżeli chcemy przechodzić grę na 100%, a jak nie chcemy na przykład, no to w ogóle jest bez sensu. Nic ona nie robi. Po prostu jesteśmy, lepiej ciałem atakujemy i tyle. Dobra, chodźmy. Tak, przed nami jest nasz ulubiony moment, czyli spieprzamy przed dinozaurem. O, tutaj trzeba biegać z nurtem, że tak powiem. Okej, jakoś się tu udało. Tutaj gdzieś jest jakaś chyba pułapka od twórców do zaliczenia. Albo i nie. Dobra, czy on rozpierdala nam te skrzynie? To też. Dobra, on nam rozwala te skrzynki, więc spoko, ale nic nam to nie daje niestety, ponieważ kolejnotu i tak nie zdobędziemy, bo nie dostaliśmy się do tego kolorowego. No dobra, Dynamite za nami. To jest chyba gra słów, nie? Dynamite. W sensie chodzi o dynamit, ale nie jestem pewny, pewnie pierdolę głupoty, ale przed nami Deep Trouble i tutaj jesteśmy w stanie chyba zdobyć pierwszy czerwony klejnot. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak mi się wydaje, że pierwszy czerwony klejnot sobie zdobędziemy. Pierwszy kolorowy po prostu klejnot. Tylko jest to trochę... O, tu może nam zejść odcinka dużo. Bo wydaje się to być dość długą sprawą.
Dobra, czekajcie, bo tutaj mamy ten pierdylnik. I trzeba ładować, nie? Dobra. Poruszanie się tym jest takie dość średnie. Jak wiemy, z pierwszej planszy wodnej jest to, kurde, nieprzyjemne, nieprzyjemne. Tam chyba można sobie postrzelać, to coś tam właśnie rozwalimy. Coś tam się uda rozwalić. Dobra, X-em to jest ten atak, dobra. No, tutaj są miny, więc tutaj trzeba powolutku. Jakaś mantra. O, dobra, ty, przeżyliśmy to, ale jajca, dobra. O nie, moje znienawidzone, kurwa, wiatraki. Okej, dobra. Ważne, że maska poszła na to. Tyk, dobra. I teraz się nie wypieprzyć na głupi łeb. Nie cierpię w ogóle pływać w grach, nie? Dobra, mamy checkpointa. Teraz czekamy, aż to minie. Przepieprzamy się na drugą stronę. Zdobywamy klejnot. No ale tu trzeba po prostu przelecieć szybko. No i patrzcie teraz, moi drodzy. Tutaj jest taka miejscowa, gdzie trzeba jakieś gówienko uderzyć, nie? I zaraz zobaczycie, o co tu chodzi. Bo to gówienko uderzymy dopiero, no mniej więcej gdzieś tutaj zaraz. I będzie trzeba się tu cofnąć. Jeżeli chcemy planszę przejść na 100%, no to tak jest niestety to od nas wymagane. Dobra, chodźmy tu. Prelećmy sobie tak. No i tak musimy tutaj dopłynąć, no bo żeby wszystkie skrzynie zdobyć na tym poziomie, to trzeba niestety to wszystko tu porozwalać. Tutaj musimy poszczelać. Zobaczyć, co się dzieje. Tu jeszcze mamy do zniszczenia skrzynencję. Dobra, zobaczmy, czy się to uda tu. O. Aha. A pytanie, czy ja muszę coś tu jeszcze rozjebać? Aha, nieważne. Dobra, czyli przed końcem mi się udało wywalić. Dobra, trudno, zdarza się najlepszym, a że ja jestem najlepszy, no to cóż. Dobra, czekajcie, bo tu... A ja po prostu za mało sobie ogarnąłem, widzicie. Za mało strzelałem tym dziadostwem, zanim tam wleciałem w ogóle. Dobra, dobra.
Dobra, okej. Okej, dobra. I to się udało zrobić, więc teraz musimy zawrócić. No i teraz trzeba tu uważać na te wiry jebane. I zasuwać bardzo szybko. I musimy się teraz cofnąć. Niestety musimy się cofnąć. No bo widzicie, brakuje nam 30 skrzynek, które sobie dobijemy za chwilę. Dobra, tu trzeba się cofnąć w ten sposób. I tutaj uważać, nie pamiętam niestety, z której strony jest ten gówniak. Jest z tej. Dobra. Okej, i tutaj trzeba po prostu uderzyć w nitro, znaczy dotknąć go. I pyk. No i mamy kolejne skrzynki zdobyte. Mamy tu też checkpoint, całe szczęście, więc nie musimy za każdym razem sobie tutaj przelatywać. Możemy sobie na spokojnie tutaj przepłynąć koło tych rybek. Oczywiście tutaj jest nitro, to jest pułapka, o której zapomniałem. Tu mamy też nitro. Nie wiem, jak ja tu bez skrzynki, bez maski przepłynę, ale dobra, udało się. Kurwa, no właśnie. Mhm. Dobra, zakręciłem się. Dobra, no Oskar, spokojnie. Nie ma co się tutaj stresować. Co ja zrobiłem? Nie, no ja jestem jakimś idiotą. Ja jestem jakimś idiotą. Ja tu wszystkie życia stracę. Pacyk. Dobra. Na spokojnie. Tu nie ma co się stresować, bo stres to zły doradca. Ja jestem idiotą, ja nie umiem tutaj przelatywać, kurde, przepływać. No, fajnie było mieć dużo żyć, ale skończyło się babci sranie. Ja chcę tutaj przechodzić tę gierkę na 100% i mi się to nie uda, nie? Niestety nie mamy maski ze sobą, więc... Dobra, spierdalamy. Tylko żeby nas ten rekinek jebany nie zajebał i jest dobrze. Dobra, czy my tu coś mamy takiego? Dobra. Odsunąć się, żeby nas nie rozwaliło nitro. 74 na 83 skrzynie. Dobra. Oho. Dobra, zasuwamy tu. Uderzamy w skrzynię i mamy tak. Mamy biały klejnot, mamy kryształ, mamy czerwony klejnot, rubin powiedzmy. I mamy to załatwione, moi drodzy.
Udało się. Mamy to. Mamy to. No jeszcze dużo czasu nam zostało. Tylko teraz muszę sobie... Dobra, ty tu tańczysz, ale... Dobra, ja sobie zapiszę gierkę od razu. To jest to, czyli my sobie na Dingodile'u zapisujemy. No, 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 no. Czekajcie. Nigdy nie wiem. Save jest na X-ie, dobra. Tak. Wiem, wiem, mam automata, no ale cóż, dobra, poczekajcie, bo tutaj gdzieś była plansza z Dinusiem. Boneyard. Tak, to jest ta plansza, więc możemy ją sobie odwiedzić w tym momencie, no bo mamy już czerwony klejnot. A, i on do nas gada.
So, you pesky little rats aren't going to back off, eh? Just you continue to gather crystals and see what I do.
Okej, spoko, fajnie, to co pierdolisz, pierdolisz. No, czasówki tu robić nie będziemy. Mam nadzieję, że ten Dinek nas nie zabije czy coś, bo to by było trochę śmieszne. Aczkolwiek tutaj mamy już double jumpa. Więc jakby co, to nic nam się tu nie stanie takiego. Możemy sobie zabrać życie dodatkowe, które straciliśmy w dużej ilości w poprzedniej mapce. Zasuwajmy to sobie na spokojnie. Już w lawę nie wpadniemy, no bo ten double jump nam tutaj nie przeszkadza w żaden sposób. Swoją drogą chyba z miesiąc minął od ostatniego odcinka Crasha na kanale. Ale cóż, no wiecie jak jest, nie? Człowiek lubi sobie pokraszować czasami. Miałem ochotę, to sobie gram, nie? Dobra, pyk. Tutaj mamy generalnie wszystkie skrzynie zdobyte. Nie musimy ich zdobywać, ale wiecie, łumpasy zawsze się przydadzą. Patrząc na to, że ja się wywalam tutaj jak głupi za każdym razem, więc no niestety, ale padaj na bambus. No i mamy tutaj, proszę Państwa, czerwoną platformę z rubinem. I tutaj też będzie trzeba uciekać przed tym dziadem. Tutaj stalowa skrzynia, tylko nie będziemy musieli żadnej innej zdobywać. Więc dobra, jesteśmy, siemano. Trzeba tu po prostu uciekać przed dziadem wstrętnym. Dobra, tu już mamy te przyspieszacze, ale one nas tutaj prowadzą na manowce trochę, jak widać. Trzeba niszczyć tę trawę na bieżąco. Tu trzeba uciekać. No, ta plansza polega po prostu dodatkowo na tym, że spieprzamy przed tym dinozaurem. Oczywiście wpadłem w gejzer. Mamy kolejny checkpoincik i biegniemy sobie dalej bez zatrzymywania się praktycznie. To by pan dinozaur nam tutaj nie napieprzył butów. Dobra, udało się to przejść.
Biegniemy sobie ten. Dobra, uciekamy. Pyk, pyk. O kurwa, no i patrzcie, wpadłem w to. Zapomniałem o tym miejscu. Ale spokojnie, jakoś sobie tu poradzimy na pewno. Kurczę, na raz to się najlepiej robi, no bo nie ma tego problemu w... Wiecie, no jak już za pierwszym razem wszystko wychodzi, to od razu jest lepiej, nie? A jak trzeba powtarzać, to się potem człowiek frustruje niepotrzebnie. O kurde, było bliskie. Okej, przeżyłem. Mamy klejnot. Plansza skończona, moi drodzy, udało się. Zdobyliśmy ten kolejny klejnot, który nam brakował z tej planszy. <clears throat> Więc jest chyba na 100% praktycznie zrobiony ten warp pad, tylko no trzeba jeszcze artefakty pozdobywać. A tymczasem wracajmy, moi drodzy, do normalnej rozgrywki High Time, wysoki czas. No będziemy gdzieś na jakichś wysokościach, więc pewnie chodzi głównie o to. I tak. Tu nic nie ma. I gnoi to się najlepiej, wiecie czym, nie? Bazuką potem ładuje. Tylko że bazukę dostajemy dopiero po czwartej planszy niestety. Nie pamiętam co... Teraz dostaniemy chyba taki wirek śmieszny. Taki wydłużony wir, że będzie można latać jakby. Dobra, okej, to się udało. Wszystkie tu łumpasiki zdobywamy. To trzeba teraz uważać, bo oczywiście ja się na platformówkach znam jak mało kto. Pyk, dobra. Trzeba na tego małpiszona uważać. Dziadowskiego małpiszona. Dobra, mamy to zdobyte. Checkpoint jest, to najważniejsze. Żeby się za daleko nie cofać. Kurwa mać, no. I gnoju jeden. Pieprzone skorpiony. Dobra. Okej. No to mamy zdobyte. Okej, pyk. Dobra, wow. Udało się. Pasów 2 brakuje do życia. Dwie sztuki. Dobra, ja nie pamiętam, czy my tutaj zdobywamy, bo tu fioletowy klejnot jakoś można zdobyć, z tego co widziałem. Ametyst powiedzmy. Ale jak to trzeba zrobić? Nie wiem, czy to jest plansza śmierci. Jeżeli jest, no to już jest lipa, bo się wyjebałem raz. Ja sobie to, wiecie, pogoogluję wszystko, nie? No ale bonusik zrobimy, nie? Co nam szkodzi?
Dobra, mamy to. Okej. Dobra, wiecie. Dobra. Nie chciało mi się kombinować tutaj za bardzo z tym, wiecie. Dobra, czekajcie, o to trzeba. O, właśnie, w ten sposób. Skrzynek nam brakuje. 31 sztuk. No nie ma tragedii chyba, nie? No nie. Najgorsza rzecz, ale dobra. Już sobie polećmy tu normalnie. Kryształ mamy. Mamy checkpoint. Mamy maskę. Nie, tutaj jest potrzebna, widzicie, platforma z jakimś klejnotem. Albo to jest platforma śmierci. To jest chyba platforma śmierci, moi drodzy, więc jak już się raz wywaliłem, no to niestety nic z tym nie zrobimy, ale spokojnie zrobię wam jakiś odcinek ze zdobywania takich rzeczy właśnie niedostępnych, jak ja sobie gdzieś tam wygoogluję, bo po prostu nie znam ich wszystkich na pamięć, więc... Okej, dobra, to się jakoś udało w miarę. Dobra, pyk, to mamy. Dobra, dużo skrzynek nam nie brakuje, więc może ten zwykły klejnot nam się tu uda zdobyć. Wydaje mi się, że na platformie śmierci po prostu nie mamy kolejnych skrzynek do zdobycia, tylko mamy po prostu klejnot do zdobycia i to jest pozaplanszowe. No tak, no brakuje nam 7 skrzyń, więc może. Dobra, to nie da rady w ten sposób. Ale już może w ten sposób się uda. Dobra, okej. To jest git. Dziwne. Małpiszon przeżył. Wybuch nitro, dziwne, nie? Ale dobra, no mamy wszystkie skrzynki, więc platforma śmierci to była raczej tutaj do zdobycia. Okej, dobra, przeżyliśmy. Klejnocik zdobyty, można sobie odpocząć. No, nawet dobrze poszło. Szkoda, szkoda, że tej platformy śmierci nie zrobiłem, ale może w następnym odcinku spróbuję zacząć tak, że tam dojdę po prostu przed odcinkiem i będzie z głowy i spróbuję wtedy to zdobyć. A tymczasem, moi drodzy, też dlaczego wróciłem do tej serii, wam powiem na szybko, bo też nie powiedziałem tego w trakcie. Po prostu kończy się Hogwart, zostały już 2 odcinki, więc chciałbym czymś sobie zapełnić tę lukę hogwartową.
A tutaj dużo tych odcinków nie wyjdzie, więc po prostu będzie Crash zamiast Hogwartu. Mam nadzieję, że wam się to podoba. I mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, za który wam serdecznie dziękuję, jeśli go obejrzeliście. Jeśli się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i co? Widzimy się w następnym Crashu. Cześć!